Jansson byłby zadowolony. Coś niesamowitego, coś pysznego.
I znowu mnie uprzedził wielki człowiek, człowiek sukcesu, Robert Makłowicz. Widziałem ostatnio na jego kanale Janssons Frestelse, czyli pokusa Jansona. Cudowna szwedzka kuchnia, ostry północny nordycki klimat, ale też dom ludu, technologia i siła, organizacja i przebiegłość. Zrobimy, no można powiedzieć, praktycznie nie, to nie będzie oryginał, bo nie mamy tak zwanego skarpsila. Skarpsil, czyli sprawdzałem, to jest ten szprot. Użyjemy zwykłych anchois oleistych, może mniej tutaj trzeba będzie użyć tych oleistych włoskich. No, ale mówię, no to nie będzie do końca oryginalny szwedzki styl, ale postaramy się nawiązać do kontaktu z północą. Pozdrawiam, big time. Na początek sporo cebuli podsmażę, oliwa, masło. Cebula w pióra. Wziąłem trochę mniej cebuli, tutaj będzie jeszcze ta cebula taka dodatkowa, tak to wygląda. Oliwa i masło. Musimy pomieszać tym razem. Myślę, że Szwedzi poleciliby na samym maśle. My też moglibyśmy, ale mieszamy. Cebulka pracuje, zmniejszyłem tempo, dałem trochę soli, naleję wody, przykryję, będzie się dusić. Cudowna Szwecja, cudowna północ, tam kiedyś byłem, bardzo długo. Pamiętam taka kwestia kulinarna, nawiązanie do szybkości, profesjonalizmu. Miałem kolegów, 2-4, 2004, studia. Ja im pomagałem w nauce, oni zapraszali na żarcie kucharze, ludzie biznesu z Gotlandii. Wielkie imprezy, kuchnie, 5000 talerzy naraz. Robili żarcie, robili szybko, robili profesjonalnie. Inna jakość, inna szybkość. Big time. Ziemniaki od rolnika, ale chyba za mało, a tutaj dochodzi cebula. Jaka jest kuchnia szwedzka? Dużo masła, dużo wołowiny, dużo ziół leśnych. Dużo właśnie takich akcji, podobnych w sumie też do nas. Mniej zup na pewno. Dużo ryb, dużo śledzia na różne sposoby. Kaszanka z borówkami. No i legendarne pulpety, ale to Ikea, piti panna, czyli wszystko co macie. Ziemniaki w kochę, mięcho, cebula z keczupem, z burakami. Chcę zrobić. Pokusa Jansona robimy. Latający Jakub to jest zapiekany banan z kurczakiem. Różnego rodzaju pizze. Cudowne fast foody, cudowne street foody. Max, sieć hamburgerów. Pierwszy raz rok 2000. Zakochałem się. W kraju nie jadłem. Jest inaczej. Tak się zastanawiam. Chyba trzeba będzie pójść po kartofle, bo tutaj będzie za mało. Idziemy? Dobra, idziemy.
To co, bierzemy kartofelki.
Już jesteśmy z powrotem. 96 rok, październik. Malmö FF. Kręcę baranami na poważnie. Za siatką obserwuje mnie Zlatan Ibrahimowicz. Nauczył się. Są ziemniaki dołożone. Tutaj mamy cebulę, dochodzi, wykańczam ją. I teraz jak to zrobić? Robert Makłowicz to tar po prostu na grubych oczkach. Można oczywiście, że tak. Ja kartofelek na pół i w takie jakby pół talarki, pół plasterki. Lecę. Widzicie to? Widzicie to? Takie cienkie plasterki. Puch. Reszta nie wiem, czy teraz z drugiej strony nie mam za dużo. Cebula praktycznie gotowa. Będę potrzebował co? Taką brytwannę. Pamiętacie w focaccie właśnie taką. Bum! Mamy to i co? Wysmarujemy masłem. Masło jest wysmarowane. Na to pierwsza warstwa ziemniaków. Teraz dam trochę cebuli. Robert Makłowicz miał rację. Tutaj chodziło o scarapsilla, czyli szprotę. To jest włoskie anchois w oleju. Czyli dam, ale trochę mniej. Wzbogacę również salmon spread, pasta z łososia. Abba, czyli Szwecja. Quality Scenes, oni tam mieli Quality Scenes wcześniej od nas, bo była ciągłość. W Sztokholmie wciąż są grube mury, marmurowe, bo to stoi. Nie było tknięte. Wenecja, północ. Jest pierwsza warstwa. Łosoś, cebula, anchois. Lodówka tak trzyma, lodówka tak mrozi, że ten olej się tak trochę skrystalizował. Ale nadal super. Może delikatnie posolę, ale ja nie wiem, czy to jest konieczne, bo anchois i pasta i wszystko jest słone. Także na razie nie solę. Lecę z drugą warstwą, to samo, ziemniaki, pam, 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 pam. Druga warstwa zakończona, zabierzemy to, żeby było ładnie, więc tak. Dużo cebuli, dużo ziemniaków, mam jeszcze trochę ziemniaków. Nałożę jeszcze tak, żeby była taka warstwa warstwami, ale że mimo wszystko, żeby był prześwit na cebulę. Anchois, pasta łososiowa, cebulka, wszystko fajne. Może dam trochę pieprzu. Cudowne żarcie, warstwa, pasta, anchois, cebula, ziemniaczki. Kremowa międzybórz, śmietanka 30%, pół litra, coś niesamowitego z innych czasów. Z czasów, kiedy niewiele potrzeba było. Pięcioosobowa rodzina małym Fiatem na wakacje z psem. Rozkładane krzesełko, kapcie, jajko, pomidor i sól. Biwak, Bambington, gitara. Gdzie obijało się każdemu samochód, waliło piłką, gdzie popadnie. Było się ostrym, skakało po dachach. Ojciec słuchał muzy na całe osiedle. Nie mówię o klatce, mówię o osiedlu, w gaciach. Ani razu nikt nie zwrócił uwagi. Czy to było inne?
Ale ta śmietana jest gęsta, to jest smak z dzieciństwa, smak lat 80., 90., a to już smak teraźniejszy, Carrefour, koncentrat pomidorowy, mam nadzieję, że będzie dobry. Kiedyś kupiłem taki mega super tani, po prostu był jak cukier. Najlepsze są dla mnie pudliszki, Łowicz też, no i Carrefour też się udaje, zaraz go sprawdzimy. Czyli tak, śmietana, wymieszam trochę z koncentratem odrobinę i zaleję to wszystko. Zanim nalejemy śmietany, jeszcze trochę bułki tartej, którą sam zrobiłem, sam ją podpiekłem. Ale to jest dobre. Koncentrat spoko jest, naprawdę jest kwaśny, jest pomidorowy, nie jest słodki. Wymieszałem taką łyżeczkę ze śmietaną, zalewam. Uwaga, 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 uwaga. Patrzcie, śmietana, ona spływa na dno. Bułka tarta, kończymy to wszystko. Kończymy to wszystko masełkiem, pieprzem, trochę soli. Do lodówki, żeby to wszystko zawiązać, posiedziało. Tak chyba się robi. Działamy. Na pół godziny, godzinę, zależy kiedy Alicja wróci. Co potem? Właśnie widziałem dwóch mężczyzn. Całkowicie zmasakrowanych. Mam nadzieję, że był to tylko alkohol. Ale mieli maseczki. To lubię. Dobra, nie ma co czekać. Wyciągnąłem z lodówki, będę jechał od zera, ale ma być 200 stopni grzanie góra, dół. Raczej stawiamy na dół, jeśli chodzi o umiejscowienie w piekarniku. No i tak długo jak trzeba będzie, nie wiem, pół godziny, może 40 minut, a będzie to fajnie wyglądać. Wsadzam do piekarnika. 200 stopni, grzanie góra, dół. Ach, kto żyje, to pracuje. Pokusa Jansona. Cudowne spieczenie. Niech to odpocznie. Niech to chwilę wystygnie. Ale to jest dobre. Coś niesamowitego. Pokusa Jansona. Prawda na talerzu. Cudowny smak szwedzkiej kuchni. Cudowna prawda. Niech to odsapnie. I za chwilę nakładamy. Piękne żarcie, cudowne, tylko dla Was pokusa Jansona. Szwecja na talerzu. Cudowne smaki, cudowny aromat. Bon appetit.